Żeby pan nie wskoczył za chwilę do środka, żeby nie było awantury. Bartek, weź się odsuń, żeby nie było awantury.
Nie, ale chciałbym z panami wejść i chociaż zabrać swoje potrzebne rzeczy.
Nie, musimy najpierw porozmawiać.
Tak, to spokojnie.
Nie wejdź, policja cię nie wprowadzi. Bartek, to jest spór cywilnoprawny. Nie ma czegoś takiego.
No to zgadza się, właśnie tak jak pan mówi.
Halo, dzień dobry, policja. Postaramy się, żebyśmy weszli sami, porozmawiali z panią, tak?
Spokojnie.
Chodź Bartek, tak, bo tam pani się boi. Powejdźcie, żeby...
Proszę pani, no jesteśmy policjantami, nie wejdzie z nami, spokojnie.
Panowie...
Dobrze, jakby mógł pan
Możemy
Chodź Bartek,
poprosić szybko tutaj.
poprosić pana tutaj?
chodź, chodź Bartek.
Dobrze, już pan może tutaj.
Proszę, proszę otworzyć.
Mhm. To pan jest tam dalej. Proszę, spokojnie. Dzień dobry. Dzień dobry. Może pan zamknąć odbiór.
Bartek, tylko nie rób awantury. Żebyśmy się nie dotykali.
No właśnie, ciekaw jestem, czy mnie przytrzymasz.
Dobra, zatrzymajcie, zatrzymajcie to.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie,
Bartek, no co ty robisz? Nie otwiera pani, nie otwiera pani! Bo Bartek się pcha.
Proszę, zamknijcie drzwi na razie, panowie.
Albo wejdźcie, bo jest policja. Nie wchodź!
Ale
Bartek, no nie wchodź, co ty robisz?
nie może mnie trzymać siłą!
Ale co ty robisz?
Człowieku!
Uważajcie.
O! Przepraszam.
Kurwa, to...
Pan nie ma prawa tu być, proszę pana. Na tą chwilę.
Poproszę, czy pozwoliliśmy panu wejść? Chce pan tutaj po prostu posiedzieć w kajdankach?
Mówiłem, Bartek.
Torbę mi dajcie chociaż.
Wyjdź, Bartek, stąd.
Za chwilę do pana wyjdziemy. Przepraszam. Jeszcze po kolei.
Nie mogę pracować.
Proszę bardzo.
Proszę pani, przepraszam, weźcie to wystawcie, ludzie, no. Już.
Wystawcie to.
Przepraszam, już wam podaję. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ale państwo się teraz odsuną.
Wróćcie do samochodu, to może
Na razie musimy to wystawić. Na razie musimy to wystawić.
O takie samo pudło, to na wprost, które mówiłem. Tam namiotami.
No tam widzę daleko.
Widzi pan? No tak, to bardzo proszę. A te poliksiążki nie mogą zostać chociaż?
Bartek, czy jakieś oświadczenie chcesz wygłosić?
Nie, ja już jestem umówiony na oświadczenie.
Tak?
Znaczy chcę ogłosić oświadczenie, że nie chcę kanapy.
Poczekaj.
Nie chcę kanapy, czekaj, nie chcę łóżka.
No.
Na pewno.
<laughs> Dawaj.
Nie chcę kanapy, nie chcę łóżka.
To moje, no.
Niech pomyślę. No a resztę chyba wszystko chcę.
Dobra, zamykamy się.
Okej, dobra.
Bo tak nie mam gdzie postawić. No.
Jest taki smród, a tam w tej łazience po prostu można oszaleć.
Ja.
No to będzie
Ciekawe, czy oni
Na górę.